Halo, halo, dzień dobry. Mamy środę, a ja wracam już na plac boju. Miałem być w piątek, nie? No, miałem. Ale się trochę pozmieniało. Jezu! Moje oczy. Witam was serdecznie, jeszcze z domu, bo jadę pozałatwiać swoje parę spraw i o 16 ruszam na bazę i stamtąd ruszam do Niemiec. Jest 5:47, bo niestety, ale do Wydziału Komunikacji, owszem, nie trzeba się zapisywać u nas, bo ja mam Wydział Komunikacji poza Łodzią, ale trzeba wcześniej przyjechać. Co prawda może nie jadę aż tak wcześnie, bo jadę tylko załatwić jedną sprawę, no ale już jadę. Swoją drogą strasznie mi się podoba ten ryneczek w Konstantynowie. Bo tak, jesteśmy w Konstantynowie Łódzkim w tym momencie. Pozdrowienia serdeczne dla wszystkich z Konstantynowa. Dla mojej przyjaciółki Sylwii, której tu już dawno nie było. I dla jej sąsiada. <laughs> Bo też wiem, że podobno jeszcze mnie oglądał kiedyś. Teraz nie wiem. O, idź, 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 idź kobieto. Jedziemy!
Anything you want, you can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see you ain't to fear.
No więc tak, szybka aktualizacja, bo nie było mnie przez cały dzień, bo to były sprawy prywatne. Odwiedziłem mały Oliwierek, zobaczył swojego wuja, byłem rodziców, bla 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 i tak dalej. Wszystko załatwione, jest godzina 16:39. Wyjeżdżam z Łodzi właśnie, więc nie będę do 18:00. O Boże, Boże, co tu się dzieje?
Yeah, what would you say? I couldn't believe anything at all. 'Cause I know it's what you would.
No więc tak, muszę do chłopaków zadzwonić, żeby mi kluczyki zostawili do auta. No i będę wyjeżdżał po 18:00. Plus jest taki, że mam 628 km, więc na spokojnie sobie zajadę. Jutro mam 780 do zrobienia, więc też na spokojnie zrobię. Więc nie ma ciśnienia. Wracamy na szlak.
All the times spent alone in your room, they add up to the times I'm with you. Do you know I love you too? Oh, Himalaya, what was it you saw?
No więc tak, cisza, spokój jest tutaj. Podjechałem z autem, bo stało tam w końcu parkingu. No i muszę się spakować, nie?
Muszę tą gumkę też podkleić. O. <laughs> Ciuchy do szafy od razu trzeba schować. O, znalazło się dla niej idealne miejsce. Strasznie się rozczuchrałem. No. Niedźwiedź, jego auto, czyli też jest w trasie. Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie. Nie wiem, czy on był w sumie, czy to było emitowane. Ale całkiem niedawno robił w innej firmie. Przez cały ten koronawirus trafił do nas. I tak u nas teraz pracuje. A ja idę do auta. Myślę, że będzie przed 19 jak ruszę, czyli trochę później niż planowałem, ale będziemy testować to oto. U mnie w Hondzie to się prawie nie sprawdzało. Musiałem zamieniać jakby, wkręcać śrubkę i przekładać to na drugą stronę, żeby to miało ręce i nogi. Bo po prostu szyba jest za bardzo pochylona. Natomiast w Sprinterze przy takim pochyleniu może coś z tego będzie. X-Blitz, proszę Państwa. Swoją drogą, gdybyście kiedyś widzieli na trasie, to się nie zdziwcie. Ale powiem szczerze, nie wiem, dla mnie ryj nowej masterki jest ohydny. Co by nie mówić. Jakiś taki mech. Ktoś, kto twierdzi, że nowa masterka jest w środku dużo ładniejsza. No z gustami się nie dyskutuje, ale ja zdecydowanie jakby jestem odmiennego zdania. Mój uchwyt Joti, który mi służył naprawdę bardzo długo. Tu miał jakby taką wielki przycisk, on był na takich małych zawiesikach tutaj, które pękły i teraz po prostu telefon nie sięga, żeby to wciskać i jak chcę telefon kłaść na uchwyt, to muszę włożyć telefon, wsuwać palec pod telefon, jakby wciskać, żeby się zacisnęło i dopiero, bo on jest taki z taką zapadką, która się wciśnie, to spada i on się sam zaciska. No cóż, idziesz do szuflady. Nie wiem jeszcze której. No, powiedzmy, że na razie legniesz tutaj, a potem będę myślał, co z tobą zrobić. Kluczyki jedne i drugie to ja poproszę. Mój telefon też poproszę. No siemano, siemano, słuchaj, McDonalda mijam właśnie.
Dobra, super, minut.
No, tak trochę lipnie stanąłem. Wejdę coś zjeść. Ostatnio kolega był i tak mnie namówił, że nie mogłem sobie odpuścić, żeby nie zajrzeć dokładnie do tego lokalu. O, dzień dobry. Temperatura się zbija, trochę to potrwa. Na plus 5 trochę to potrwa, ja tymczasem sobie szybę czyszczę. Już wyczyściłem i jadę na załadunek, słuchajcie. Jest ranek. Im szybciej załaduję, tym lepiej i idę spać dalej. Taki jest plan przynajmniej. Nie pali mi się aż tak, więc spoko. Trochę ciszy, więc tak. Dzień mi się zaczął zarąbiście. Zatrzymałem się na Niemcu, bo mi przyhamował. Nie mam się zamiaru tłumaczyć, to jest generalnie moja wina, nie zachowałem odstępu. Natomiast odnoszę wrażenie, że gościu chce mnie naciąć mocno, bo ślady uderzenia, tak jak możecie się teraz popatrzeć na filmie, są dużo niżej. I jakby ten zderzak wgnieciony jest tylko w jednym miejscu, dziwnym trafem tam, gdzie on ma rysę na tym zderzaku, a w innych nie. Gdzie bardziej powinien być po środku, bo to uderzenie było bardzo w środek, a tam zderzak nie jest wgnieciony. U mnie tak naprawdę pękła tylko ramka z dwóch stron i to jest wszystko. I to jest bardzo zastanawiające, że akurat tak w 3/4 mojej tablicy rejestracyjnej, którą dotknąłem, on ma wgniecenie, nie? Jakby się w ogóle nie klei. No ale nic, ja jestem generalnie spóźniony na rozładunek, na załadunek. Przez to wszystko, czy spóźniony, no. Nie mam jakiegoś ciśnienia, ale fajnie by było to rano załadować. A my sobie czekamy na policaj. Gościu co chwila do mnie podchodzi i zagaduje, czy mam ubezpieczenie. Mówię, nowe auto, człowieku. Ubezpieczenie jest, tylko że ja czekam na policaj, bo ja nie mam... O. A policaj sobie kolejne przejechało. Także ciekawie, ciekawie. Jestem ciekaw, czy on w ogóle na policaj zadzwonił. Jak nie, to ja zaraz zadzwonię.
No więc tak, no winien wam jestem wyjaśnienia, jak się sytuacja zakończyła. Sytuacja zakończyła się tak, że przyjechała policja, zapłaciłem 35 euro, bo tyle kosztuje taka przyjemność, znaczy może kosztować mniej, ale chyba mnie to nie wiem, dla przykładu uwalili, bo dostałem taką karteczkę z wykazem, chyba że to są różne jakieś tam przewinienia. W każdym razie 35 euro dostałem, a jeszcze musiałem jechać do bankomatu specjalnie, natomiast porobili zdjęcia, kazali nam też porobić zdjęcia i oni powiedzieli, że są zdjęcia porobione, napisany protokół ze zdarzenia, kiedy, co się zdarzyło i tak dalej. I ubezpieczyciel będzie, jak będzie chciał, to dostałem ja, taki jakby wyciąg, no co nie wyciąg, taki kwitek w sumie. I tamten kierowca dostał kwitek odnośnie moich danych, czy tam kierowca, la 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 i tak dalej, i firma ubezpieczeniowa. I w drugą stronę. I on to zgłasza do swojej firmy ubezpieczeniowej, ja zgłaszam do swojej firmy ubezpieczeniowej, czyli moja firma zgłasza. I ubezpieczyciele się tam między sobą dochodzą, czy mają co wypłacać, czy nie mają co wypłacać. Więc myślę, że akurat w tej kwestii polscy ubezpieczyciele są strasznie toporni, jeżeli chodzi o wypłacanie pieniędzy, więc raczej wątpię, że coś mu zapłacą. Zwłaszcza, że ewidentnie na tych zdjęciach, czy nawet na nagraniu było widać, miał takie dwie jakby pręgi. Ja myślałem na początku, że nie wiem, że mu tak przypieprzyłem, czy stres, że mu tak przypieprzyłem, że nie wiem, auto mi się na przykład przy hamowaniu, a potem jeszcze raz. Ale nie, generalnie tylko tak dotknąłem lekko, jest ślad po prostu na tym brudzie. Tam nawet nie ma dużej rysy, jakieś mikroryski może są. Gościu w przeciągu kilku ostatnich dni, przynajmniej od ostatniego mycia, też oparł się o coś, bo jest druga pręga kilka centymetrów wyżej, a to pęknięcie na lakierze na górze to w ogóle nie jest od tego uderzenia, tylko tam jest taka jakby mała, delikatna, ale głęboka rysa. I idealnie pasuje tak właśnie kierunek tej rysy z tym, jak został uderzony zderzak wtedy przy tej rysie i jak on pękł. Więc generalnie dla mnie gościu jest śmieszny, bo chciał wyłudzić kasę, a znając ubezpieczycieli i to, jak to w Niemczech funkcjonuje, to raczej tej kasy nie wyłudzi. No trudno. Jakby kosztowało mnie to 35 euro, ale mam satysfakcję przynajmniej.
Oh. Druga w nocy. Wedle planów. 4 km do celu. Idę spać. Idę spać, żeby jutro to zrzucić rano i zobaczymy, może się uda ogarnąć coś na weekend, co by nie stać. No ale to okaże się jutro. Także ten. Pyk! <laughs> Dzień dobry. Witam dnia kolejnego już po rozładunku. Natomiast sytuacja tego typu, że mam 80 jeszcze kilometrów na załadunek kolejny i wszystko walę landem, bo tak mi się ułożyło, że te dwa punkty są tak w Belgii ułożone, bo to i to jest Belgia, że absolutnie nie opłaca mi się nawet na chwilę wjeżdżać na autostradę. No może na 5 kilometrów gdzieś tam po drodze jest kawałek autostrady. I to tyle, więc Belgia landem dzisiaj. Zapraszam. I kierunek Irlandia Północna później, więc na poniedziałek, ale nie wiem jeszcze, czy dzisiaj będę stał pod prądem, czy jadę od razu na Anglię. To się dopiero okaże. Tymczasem w ogóle muszę wyciągnąć baterię, bo zdycha mi aparat.
I've been trying to come up with the highest of feelings, but there ain't nothing new under the sun. So you avoid to touch any of the cold waters, 'cause sometimes love ain't that thing you're afraid of. Show me a place where a face ain't worth the time. I pack my bags and I'll be gone. Show me roads I must roam to get above all those waving hands I believe. And your vision's heart, it lightens up. It wear away and be taken apart by something wonderful.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Mamy niedzielę, 13:24 czasu brytyjskiego. Pomyte. Wczoraj chłopakami sobie trochę podrzynkowaliśmy, a dzisiaj trzeba jechać, bo mam prom o 20, czyli za 6,5 godziny, mam 4 godziny jazdy. A chciałbym zobaczyć trochę jeszcze po drodze i zrobić jakieś foty, także taki jest plan. Robert sprząta w aucie tam. O. Jaki zajęty, ho, ho, ho. <laughs> No, to jedziemy z tematem. Maska wiewa walczy z ostrym cieniem mgły. Pyk!
Fear crawls out of your head and wraps itself around your little neck, around your little neck. It speaks, whispers in your ear, tells you things that you don't wanna hear, you don't wanna hear. Constant haunting, chased by the curse of gravity, leaves you lonely. I wanna live like someone else, 'cause I can't live with myself. On and on, we need an answer, recalling all the shattered, splintered love. And I question why I'm here, wish the world would disappear. Careful when you rip my heart out, digging through.
To jest doprawdy niesamowite, jak Snowdonia prezentuje się latem. Zupełnie inaczej to wszystko wygląda niż jakąś wiosną czy jesienią. Jeszcze dzisiaj w taki deszczowy dzień jest taki klimat. Myślę, że takie dni pasują do tego rejonu.
You wanna know, and now you'll never know. If we could find a cure for our discourse, we'd find that better love. We'd find that better love. I wanna live like someone else, 'cause I can't live with myself. On and on, we need an answer, recalling all the shattered, splintered love. And I question why I'm here.
Muszę wam powiedzieć, że trochę tu wieje. Trochę bardzo. Ale widoki są jak zawsze po prostu przepyszne.
O, słuchajcie, 17:56, wjechane na port, jedziemy na T3. Dostaliśmy taką zieloną kartkę, bo coś no nie. Tutaj macie na porcie takie kolorkami jeszcze oznaczone. Jest to oznaczone i nazwą, i kolorkiem. I jakby to, co mamy na tej kartce, pasuje do obu, czyli zielone, T3, reefer, będę działający, 320 lane. To jedziemy. Oj, próg. Opa. I tu mamy T3 dla osobówek, nas to nie interesuje. Tu mamy T3 dla ciężarówek. Lane 320. 320 is this one. 320. Stoi jakiś GBA. A ja muszę teraz wymurzyć sposób na to, jakby tu usiąść i zacząć montować film. Będę miał ręce i nogi. Bo mam do promu 2 godziny, a myślę, że będę wyjeżdżał jako jeden z ostatnich w tą stronę. No, to cyk.
Snow fell on the meadow, Nestled by the lake, and in my mind I see you. The earth began to quake. It's this time of winter.
No tutaj słuchajcie, tak nie wieje, ale... Kolegę spotkałem, bo to jest kolegi, tamten jest mój, ten jest kolegi. W zasadzie on przyszedł do mnie, bo ja nawet nie wiedziałem, że on stoi w kolejce przede mną. Idzie do recepcji. Super, słuchajcie, zostałem właśnie obudzony przez kapitana z głośnika. Stoimy na deku, na którym stoją osobówki, więc będziemy na końcu. Pan tak stwierdził. Social distancing. Aż się poplułem. Moja torba, którą dostałem. Nic, idę na dół, może kumpla się spotkam. Jakiś pomysł.
How could I just carry on?
Zdecydowanie zjeżdżając z promu poczujecie wszystkie flaczki, które wam się wywracają na każdą stronę. <laughs>
21. I guess times are changing. We could not keep our home. And in the dark and silent night, I feel so alone. It's been.